P G E Dystrybucja S A Oddział Łódź-Teren i Oddział Łódź-Miasto zorganizowało w hotelu Wodnik pierwsze Łódzkie Forum Energetyczne, skierowane do przedstawicieli władz samorządowych z obszaru działania obydwu łódzkich oddziałów.
Energia elektryczna jest głównym medium potrzebnym zarówno w każdym gospodarstwie domowym, jak i w każdym przedsiębiorstwie do prowadzenia stosownych zadań. Dynamika zmian w ostatnim czasie jest bardzo intensywna i chcemy przedstawicielom wszystkich samorządów, wszystkich szczebli, jak i władzom województwa przedstawić w sposób bezpośredni i w jednym miejscu wszystkie aspekty związane z tymi zmianami.
Tematy, jakie poruszano na forum, to między innymi regulacje stanu prawnego gruntów, służebność przesyłu, nowelizacja prawa energetycznego, a także procedury awaryjne w wypadku występowania masowych awarii.
Duża dynamika rozwoju gospodarczego, zmiana technologii, zagospodarowanie funduszy unijnych, to wszystko wymaga, tak jak wcześniej powiedziałem, energii elektrycznej. I dlatego chcemy, żeby po prostu relacje między nami były jak najlepsze, jak najprostsze i żebyśmy mieli jak największą świadomość tego. Druga rzecz to jeszcze wiele aspektów związanych z zasilaniem gospodarstw domowych leży po stronie władz samorządowych, więc chcemy te relacje też w sposób jednoznaczny sobie ukonkretnić i po prostu, żeby też nie było tutaj między nami zbędnych dyskusji.
Wśród zaproszonych gości byli między innymi wicewojewoda łódzki Paweł Bejda, starostowie powiatów, wójtowie gmin.